Kanał Discovery pokazał nam ten wybuch i cudownie ocalonych pod biurkiem.
I- I'm not having time to react. Or I'm looking to react. Or I'm looking at this plane and it's getting bigger, bigger, bigger. Lord, I can't do this, you take over. And I dove under my desk.
Pod filmikiem o dziwnym skrzydle samolotu użytkownik zwrócił uwagę, że widział w internecie film, jak następuje wybuch wieży, ale nie widać samolotu. Również taki filmik widziałem lata temu. Niedawno znowu przypadkiem odnalazłem to wideo na pewnym z dysków twardych. Film z samym wybuchem jest nagrywany z chodnika, ale widać, że to mniej więcej ta sama perspektywa. Jeszcze raz, tylko coraz wolniej. Ja nic przy tym filmiku nie manipulowałem. Film ma więcej niż pięć lat. Być może samolot jest dobrze usunięty z tego ujęcia. Czekam na dobre dochodzenie fact-checkerów, którzy obserwowali mój kanał podczas pandemii. Teraz mają tyle roboty, że nawet łapek w dół nie dają, bo widzę prawie same pozytywne oceny pod moimi filmikami. Na koniec jeszcze raz. Film w całości i bez cięć, bez zbliżeń. Taki, jaki znalazłem na dysku.
Oh my God.